Ready for the rough.
Siema, to jest rycerz trzysta pięć, a to jest krótkie ten mm, recenzja nowego snapshota, czy coś w tym stylu. Y, trzynaście W zero jeden A. Jest to Redstone Update, do tego to jest. Dodaję te wszystkie rzeczy. W niektórych nie znam craftingu, a te craftingi są w tych skrzyniach obok. Więc zacznijmy od tego. To jest w Netherze i to się nazywa Nether Quartz Ore. Przynajmniej tak się nazywa, bo wiem. Drugą rzeczą jest, ona się znajduje w Netherze i wychodzi z niego Nether Quartz, który potem pokażę wam, do czego służy. To jest skrzynia pułapkowa, czyli że jak, jak ją otworzysz, to odpala się, a jak to, to zgasa i robi się tak i tak. <clears throat> Następne to są jakby baterie słoneczne, bo przekazują prąd, kiedy jest dzień, a kiedy jest noc, znikają. I robi się je, no właśnie to nie wiem, tego nie wiem, nie mam pojęcia, a reszta już jest wiadoma. Yy, tak, to jest yy, coś. Jest. Hopper. Jak widzicie, jest to klocek, który służy do tego, że jak wyrzucasz, to on znajduje się tutaj. I może też to służy do piecyka potem. W sensie, że to wsadza potem do piecyka te wszystkie rzeczy. I tak. Następną rzeczą jest to redstone block. Robi się to tak, tak jak z żelaza, ze złota i ze wszystkiego innego. To tylko przenosi energię. Następne to jest to. Robi się to tak. Jest to redstone comparator, coś takiego. I on ogólnie służy do tego, że no właśnie z tym jest bardzo trudno, więc tego wam nie wytłumaczę w tym odcinku, a teraz będę potrzebował tego, żeby wam pokazać. <clears throat> Następne to jest, są dwie nowe płytki ze złota i z żelaza. Z żelaza jest oczywiście lepsze, w takim sensie, że to działa tak, jak dasz tak, to tak leciutko. Im więcej tego, tym lepszy będzie sygnał. <clears throat> Czyli od razu wyrzućmy wszystko, będzie pełny sygnał. A to oczywiście Trzeba do tego więcej tego. Jak widzicie, nie jest to już takie duże i to nie działa na nas. Na nas to nie działa. I tak. Jeszcze, yy, jeszcze, jeszcze, jeszcze jest sortowanie ekwipunku, ale w takim sensie, że o to. To można tak sobie ziemziakować. Ile pamiętam. Jakoś się... Ach. Nie pamiętam, jak to się... O, tak. Hmm. Nie wiem, jak to zrobiłem. Saka. Hmm. O, tak, trzeba oba klawisze przytrzymać i wychodzi to tak. A jak sortować to... O, chyba trzeba z shiftem klikać, więc tak. I jeszcze do czego służy to? To jest kolejne z Nethera. Jest to Nether Brick, który służy do y, stworzenia, znaczy ten, jak to się nazywa? No Nether Brick. Do stworzenia Nether Brick. Okej, to, to jest śmieszne, okej. Więc tak, więc to byłoby chyba na tyle, jeżeli chodzi o ten snapshot. Yy, więcej informacji możecie sobie zobaczyć na mojang kropka com, w w w kropka mojang kropka com. Ups, sorry, nie tak. Dokładnie tak. Tam znajdziecie więcej informacji i link do pobrania. Ja wam nie będę podawał, bo to jest tak banalne. Klikacie tam i patrzycie na naj, najniższy link i klikacie sobie w to. Więc tak, to był rycerz trzysta pięć. Żegnam was i już obiecuję, że zmienię sobie niedługo skina. To cześć.